No i co, generalnie już po aktywacji. Szczyt się nazywa Hłocza SP/BS-015, 774 metry. Generalnie o 7 rano to ciężko. Nie ma praktycznie żadnych stacji. Robiłem w ciągu 40 minut 9 stacji tylko. Nie ma łowców. Tak wygląda szczyt, kupa kamieni. Nie ma tu znakowanego szlaku na szczyt. Trzeba było iść jakimiś ścieżkami. Szedłem na skróty jeszcze, to już w ogóle była masakra. No, jeszcze zapomniałem wędki jako maszt i musiałem kamień przerzucać przez drzewo, trochę mi to zajęło. Także jest godzina za 10 ósma, się zbieram już na dół. Jeszcze nigdy tak wcześnie nie aktywowałem. Przydałaby się antena na 80. 80 teraz chodzi fajnie. To może bym coś zrobił więcej, a tak. O, tu antena jest. Generalnie dość nisko. Na szybko było i zapomniałem masztu. Nic, duże trzaski w ogóle na siódemce, na 14. Praktycznie jedna stacja jeszcze pływająca. Tam jeden Anglik był. Także tak to wygląda. Jeszcze zawody są na siódemce jakieś. No widać, 6, 7 S-ów. Trzaski z burzy. Dobra, składam się i trzeba iść na dół. Jeszcze coś dzisiaj będzie pewnie.